Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus im odpowiedział: czy nigdy nie czytaliście, co uczynił Dawid? Spotykamy dzisiaj naszego Pana, Jezusa Chrystusa, w sytuacji, w której po raz kolejny znowu, a może nawet jak zwykle, jest atakowany za to, co robi, co myśli, co mówi. Nawet za to, jak postępują jego uczniowie. Do tego trzeba się przyzwyczaić. Jeżeli starasz się zrobić coś pięknego i dobrego, jeżeli starasz się coś zmienić, naprawić, jeżeli walczysz o to, żeby ta twoja misja, z którą przyszedłeś na świat, się wypełniła, to możesz być pewien, że będziesz krytykowany, wyśmiewany, że ludzie nie będą rozumieli tego, co robisz, a nawet nie będą próbowali tego zrozumieć. Tak samo jest dzisiaj z Jezusem. Jezus mówi takie przepiękne słowa, które zapadają w pamięć i które potem są niesione przez wieki. Dzisiaj mówi na przykład, szabat jest dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. I dlatego Jezus Chrystus jest Panem szabatu. Te słowa zapamiętaliśmy, one stały się przysłowiem, ale co oznaczają tak naprawdę? Oznaczają tak naprawdę, że wszystko, z czym Jezus przyszedł na świat, jest dla człowieka. Wszystko, co Bóg człowiekowi dał, jest dla człowieka. Nawet jeżeli myślimy o tych momentach, kiedy Bóg w Starym Testamencie w taki sposób bardzo silny, restrykcyjny nas ogranicza. Chociażby 10 przykazań. Można by zapytać, czemu Bogu tak zależy na tym, żebyśmy nie kradli, nie cudzołożyli, nie mówili fałszywego świadectwa, święcili dzień święty i tak dalej.
Tymczasem przypominają się od razu te słowa. Nie szabat, nie człowiek dla szabatu, a szabat dla człowieka. Nie człowiek dla przykazań, ale przykazania dla człowieka. Przykazania służą temu, żeby człowiek był szczęśliwy. I obserwujemy dookoła siebie, że ten, kto nie wypełnia przykazań, od razu automatycznie popada w nieszczęście. Nie dlatego, że jest karany przez Boga, tylko po prostu dlatego, że przykazania stoją na straży naszego szczęścia. Że ten, kto jest cudzołożnikiem, złodziejem, sam siebie unieszczęśliwia. Ten, kto nie świętuje Dnia Świętego, nie czci ojca i matki, ten, kto mówi fałszywe świadectwo, ten, kto pożąda bliźniego swego dóbr albo jego żony, ten po prostu sam siebie unieszczęśliwia. Syn Człowieczy w końcu jest dla człowieka. Przyszedł na świat dla nas, z naszego powodu. I służy nam, nawet za cenę wszystkich oskarżeń, prześladowań i za cenę własnej śmierci. Przecież to wszystko zniósł dla nas Syn Człowieczy, tak jak szabat, tak jak przykazania, tak jak wszystko, co dostaliśmy od Boga, jest dla człowieka, dla mnie i za Ciebie, i dla Ciebie. Dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie i bardzo serdecznie zapraszam do kolejnych, a na początek do jutrzejszego. Dziękuję.